Cześć, dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak grać w Minecrafta. Podstawowe kroki. Na początku wydrążymy sobie naszą kryjówkę, do której zrobimy drzwi i potrzebne elementy, żeby schować się przed groźnymi potworami. Musimy znaleźć ściankę, w której wydrążymy naszą kryjówkę. O, tutaj może być najlepiej. Wdrażamy sobie. Hmm, to nie będzie chyba dobry pomysł, ale wydrążmy sobie na przykład. Wydrążmy sobie na przykład tutaj. Tu będzie wejście do naszej kryjówki, ale trzeba zrobić drzwi, więc idziemy szukać drewna. Ścinamy drewno. Teraz robimy bardzo ważną i przydatną czynność, mianowicie zamienimy drewno na deski. Z tych desek zrobimy crafting boxa, układamy go tak. I powstaje nam. Można powiedzieć, że to jest taki w swoim rodzaju warsztat, w którym będziemy robić po prostu wszystko. Dobra, zrobimy sobie drzwi, tak jak obiecałem. Z klocków ułożonych tak. Otrzymujemy drzwi i kładziemy je. Jak widzicie, otwierają się i działa wszystko poprawnie. Dobra, to co teraz robimy? Teraz robimy kilof, łopatę i topór. Wszystko będzie nam bardzo potrzebne. Ale żeby to wszystko zrobić, musimy ściąć podstawowy surowiec, czyli drewno. Z drewna zrobimy deski, a z desek zrobimy patyki i z tych patyków zrobimy kilof, łopatę i to, co dalej mówiłem. Dobra, no tyle drewna powinno, myślę, że wystarczyć. Też trzeba to zanieść do naszego crafting boxa, ale pierwsze zrobimy to jakiś most, żeby sobie jakoś przechodzić. O, może być, dobra, o, zgubiłem się. O, jest tutaj. Dobra, wchodzimy do środka i robimy sobie, zamieniamy sobie to na drewno. Tak robimy patyki.
Ustawiamy je tak. Jeżeli chcemy zrobić kilof, ustawiamy je tak. Jeżeli chcemy zrobić siekierkę, czyli topór, układamy je tak. My chcemy zrobić to i to, czyli kilof, siekierę i jeszcze łopatę. Łopatę robi się tak. Dobra. Teraz powiększymy sobie naszą posiadłość. Oczywiście to jest tylko kryjówka na jedną noc. Później możecie robić szałasy, różnego rodzaju domki. Myślę, że to powinno wystarczyć. Ważną czynnością zrobienie jest też flar, które będą oświetlały nam w nocy nasze pomieszczenie. Ale można zrobić też łóżko, dzięki któremu nie będziemy musieli przeczekiwać bardzo nudnej nocy w Minecrafcie. Żeby zrobić łóżko, trzeba znaleźć najpierw barana, który, z którego trzeba zgolić skórę, ale nie zapowiada się na to, bo nie widzę raczej go. No, robi się już ciemno. Przydałby nam się węgiel. Tam mamy jakiś właz do jakiejś kopalni. Wejdziemy może... Może zastaniemy jakieś złoże węgla. Ale na razie go nie widzę. Oho. Tu jest żelazo. Bardzo przydatny surowiec. Dalej lepiej nie wchodzić, bo może być strasznie. Ale zrobiliśmy w sumie podstawową kryjówkę, w której możemy przeczekać naszą noc w Minecrafcie. W dalszym poradniku pokażę wam, jak zrobić flary, jak zrobić łóżko, yy, i zrobimy także kopalnię. Dziękuję za uwagę.